Witam Was w dzisiejszym odcinku. Jadę skomentować kolejny mecz ze stadionu, kolejny mecz pierwszej ligi ze stadionu. Dzisiaj spotkanie otwierające 15. serię gier na zapleczu Ekstraklasy, czyli mecz Znicza Pruszków z Motorem Lublin. Ja ten mecz komentuję prosto ze stadionu Znicza Pruszków. Ja już też kilka razy byłem na meczu Znicza, też mogliście to zobaczyć oczywiście na moim kanale. Tutaj macie te akredytacje właśnie na spotkania pruszkowskiego zespołu. No i dzisiaj jadę skomentować mecz stamtąd. Będzie to ciekawe, wiem, jak to już pomiędzy wygląda prasówka na Zniczu, więc jestem o to w miarę spokojny, ale zobaczymy. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Też nie mogę się na nic nastawiać, ale jestem pewny, i że tym razem uda się to zrobić lepiej, bo po błędach z Polonii się nauczyłem tego, jak chociażby konfigurować transmisję, jak zrobić, żeby nie było opóźnienia, także liczę, że dzisiaj wszystko się uda, a ja już zmykam na stadion. Moi drodzy, pół godziny do meczu. No, walka z czasem trwa, niestety jest ciężko. Obym zdążył. Liczę, że zdążę. Według Google Maps zdążę, ale czy tak się stanie, to naprawdę będzie bardzo ciężko. Całe szczęście widzę już w oddali autobus, także to się chyba uda i zdążę ostatecznie na ten mecz poprowadzić dla Was transmisję, ale stres jest nadal, bo jest niepunktualnie.
Tę piłkę. I zobaczmy, jest dobre zagranie! Prostopadły szansa dla Znicza Pruszków, gol! 1-0! Ostatnie minuty tego spotkania! Znicz Pruszków obejmuje prowadzenie! Cieszy się cały zespół w żółto-czerwonych koszulkach! Zobaczmy, 1-0, cieszą się tuż przy kibicach piłkarze Znicza. 1-0! Ostatnia minuta tego spotkania, obejmują prowadzenie piłkarze Znicza.
Kto strzelił bramkę? Kto strzelił? Dzięki.
Tabara, dokładnie tak, zawodnik, który pojawił się na boisku.
Ja już po skomentowaniu meczu prosto z Pruszkowa chciałem Was też zaprosić jeszcze na odcinek Projektu Futbol, ponieważ pojawił się tam film z wypowiedziami piłkarzy po meczu oraz trenera Gonzalo Feio specjalnie dla Projektu Futbol, także bardzo Was serdecznie zapraszam na ten film. A jak mi się komentowało ten mecz? Ciężko. Był to mecz taki rwany, bez dużej ilości sytuacji bramkowych. Dopiero ta ostatnia minuta, ta ostatnia akcja prawie, że rozstrzygnęła o wyniku tego spotkania, także ciężki mecz do komentowania, ale no nie ukrywam, emocje przy tej ostatniej bramce były świetne, także zobaczcie ten komentarz do mojej bramki. No i też dziękuję Wam za obecność na transmisji, dziękuję Wam też za obejrzenie tego filmu do końca. Zostawcie proszę łapkę w górę, a to by było już na tyle. Ja się z Wami żegnam. Obserwujcie mnie na Instagramie, subskrybujcie mój kanał, zostawiajcie łapki w górę. Dziękuję Wam bardzo, Kacper Chojnacki. Pozdrawiam.